Ale się nam wydarzyło. Sto lat. Wyobrażaliśmy to sobie? Wyobrażałaś to sobie, jubilatko? Tyle razy chciałaś umierać już. A tu sto lat. Ale się nam wydarzyło. To cytat. Pamiętacie jeszcze z kogo i w jakim momencie powiedziany? Niezwykła chwila. Są przy tobie w tej chwili wszyscy, których lubisz, kochasz, szanujesz. Dziękuję wam jeszcze raz za to. Dziękuję, proszę księdza biskupa. Dziękuję moi kochani koledzy kursowi. Dziękuję moi koledzy seminaryjni. Tyle to już lat. Zastanawiałem się nad tym, czy jest w polskiej literaturze, w polskiej poezji ktoś, kto opisywał stulecie życia człowieka. I naprawdę jest bardzo niewiele. Znalazłem tylko u mojego ulubionego poety Zbigniewa Herberta taki wiersz poświęcony jego mistrzowi, filozofowi Elzenbergowi. To był taki filozof, który był stoikiem i który w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku został wyrzucony przez komunę z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu, dlatego że miał jakiś taki w sobie nieporównywalny idealizm. Tak napisali, jak go wyrzucali z uniwersytetu. I Herbert pisze wiersz, który zatytułował Henrykowi Elzenbergowi na stulecie jego urodzin. I rozpoczyna ten wiersz tak. Kim bym się stał, gdybym nie spotkał Ciebie, mój mistrzu Henryku, do którego dzisiaj po raz pierwszy mówię po imieniu. Czujecie, jak głaskali moją próżność moi studenci, a najczęściej studentki, gdy mi recytowały, recytowali w trudnych chwilach dla nich ten właśnie wiersz. Ale potem Herbert mówi już o wiele trudniej.
Żyliśmy zaiste w czasach, które były czasami pisanymi przez idiotę. Krążyli wokół ciebie sofiści i ci, którzy myślą młotem, dialektyczni szalbierze, wyznawcy nicości. Ale prawo, tablice, zakon trwa. Ta strofa to może być znakomity komentarz do tych dzisiejszych pięknych czytań, trudnych czytań, trudnych dla nas księży na przykład, których przed chwilą wysłuchaliśmy. Krążą wokół nas ciągle jacyś szalbiercy. Elzenberg to przeżywał na własnej skórze. Krążyli ci i krążą ciągle, którzy myślą młotem, to znaczy wbijają ludziom głupoty do głowy. Krążą ci, którzy są wyznawcami nicości. To znaczy tacy, którzy mówią, po co być porządnym człowiekiem, jak i tak nic nie ma. Nic nie ma ani po tej, ani po tamtej stronie. A jednak, mówi Herbert w tym takim dodatku, ale prawo, tablice, zakon trwa. Co to jest to prawo, które trwa? To jest prawo Boże, wypisane na tych tablicach, według którego Elzenberg, nawet jeśli miał swoje problemy z wiarą, żył, wiedział i powtarzał to zdanie Dostojewskiego słynne, jeśli Boga nie ma, to wszystko wolno. Jeśli nie ma tego ostatecznego prawa, które daje już nie człowiek, ale Bóg, to to wszystko się rozsypuje. Jesteśmy tak często tego świadkami. I dobrze, że są tacy ludzie, którzy potrafią wpisać to prawo w swoje serce, w swoje sumienie, bo dopiero wtedy ono istnieje. Bo dopiero wtedy stajemy się naprawdę świadkami. Dopiero wtedy tak naprawdę ono trwa. Jeśli jest inaczej, to pojawia się zakłamanie, pojawia się faryzeizm, które tak dzisiaj nasz mistrz i nauczyciel piętnuje. Ale Zbigniew Herbert, urodzony w tym samym roku co mama, w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym, miesiąc później się urodził. Już tyle lat nie żyje.
Kończy to tak ten swój wiersz. Niech pochwaleni będą Twoi przodkowie i ci nieliczni, którzy Ciebie kochają. Niech pochwalone będą Twoje księgi. Niech pochwalona będzie Twoja kołyska. I pozwólcie, że ja tę frazę przeniosę teraz na życzenia dla mojej mamy. Niech będzie pochwalona Twoja kołyska. I te kołyski, dziecinne wózki nasze, w które włożyłaś nasze życie. Niech będzie pochwalona pamięć o Twojej mamie, babci Józefie, bolesnej, upracowanej, ale mądrej i pobożnej. Tak mądrej i pobożnej, że parę lat temu, kiedy nasza ojczyzna obchodziła stulecie niepodległości, jedna z największych polskich gazet zakończyła taki cykl, w którym przedstawiała największe Polki stulecia. Marię Curie-Skłodowską, Irenę Szewińską, Irenę Kwiatkowską, życiorysem Twojej mamy, babci Józefy. Niech będzie błogosławiona pamięć o Twoim ojcu, Janie, który w każdą niedzielę Wielkiego Postu brał do ręki taką złotą książeczkę w jakiejś złotej oprawie i z niej wyśpiewywał gorzkie żale i na końcu wisi na krzyżu. A ja stawałem czasem pod tym oknem i nic nie rozumiałem, co ten stary już człowiek robi, jak odprawia swoje paschalne misterium. Niech będzie pochwalony ten dzień w czasie pierwszych powojennych misji tu w Gostyninie, kiedy zrobiłaś przyrzeczenie Panu Bogu, że będziesz się modlić o powołanie Twojego syna. I modliłaś się tak żarliwie o to powołanie, że aż to powołanie, czy ta modlitwa Twoja rozciągnęła się na powołanie Twojej córki, którego wcale tak bardzo nie chciałaś.
Albowiem niezbadane są wyroki Boże. Wszyscy to wiemy i ty to też dzisiaj w to stulecie wiesz. Niech będzie pochwalona ta niedziela, kiedy przyjechali na naszą wieś agitatorzy, żeby namawiać gospodarzy do utworzenia spółdzielni produkcyjnej albo P G R-u. A ty byłaś wtedy chyba sołtysem tej wsi. I mówisz do swojego męża: Janek, chodź, nie słuchaj tych głupich. Idziemy szykować się do kościoła. Nie słuchaj tych głupich. Idziemy szykować się do kościoła. Niech będzie pochwalona praca. Twoja praca i twojego męża, naszego taty praca i tylu, którzy tu siedzą, naszych bliskich, naszych sąsiadów. Często niesprawiedliwie ciężka fizyczna praca przy żniwach, przy kartoflach, przy burakach, w słocie, w chłodzie, w gorącu. Kiedy patrzyło się na tę szosę kutnowską tam w stronę Nagodowa, a tam zsunęły samochody, które jechały do Ciechocinka, które jechały, jechały do Gdańska nad morze. A wy i my z wami na tych polach, w ciężkiej, systematycznej, mądrej, twardej pracy. Takiej pracy, że ja do dziś mogę moim studentom powtarzać. Pisz swoją pracę tak, jak mój ojciec orał pole. Skiba po skibie, prościutko. To jeszcze były konie, przypominam wam. Zdanie po zdaniu, akapit po akapicie, paragraf po paragrafie, rozdział po rozdziale. Niech będzie błogosławiony każdy różaniec, którym chyba opasałaś już ziemię. Tyle tych różańców, które odmówiłaś za płockich biskupów, za gostynińskich księży, za naszą rodzinę, zwłaszcza za swoje prawnuki i za wnuków. Taki różaniec, że tak naprawdę można się pytać, czy nie przez te różańce naszych mam, naszych braci, naszych babci ten świat jeszcze trwa.
Niech będzie błogosławiona każda osoba, która towarzyszy Ci w Twojej sędziwej starości, szczególnie ta wierna Ci siostra Maria Lucyna od Krzyża. Każda osoba, która odwiedza Cię, każda osoba, która łagodzi Twoje cierpienie, tyle tego cierpienia jest. I niech będą błogosławione te dni, których jeszcze nie znamy, te dni, na które czekamy. Grechuta śpiewał, ważne są tylko te dni, na które czekamy, ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważne są, bo są w ręku naszego Boga i Stwórcy, naszego miłosiernego Ojca, któremu cześć i chwała na wieki wieków. Amen.